Zmiana, ponieważ bardzo często jest tak, że klienci chcą czegoś innego, chcemy na przykład przetestować jakieś inne pomysły, więc taki istniejący kod, który nawet jest tutaj trzylinijkowy tak naprawdę, który realizuje nasz algorytm tutaj, on będzie cały czas się zmieniał, więc dobrze jest pisać kod, który jest łatwy później i przygotowany do tego, żeby łatwo wprowadzać jakieś poprawki czy zmiany, czy właśnie ta zmiana to na przykład może być zmiana w samym działaniu, ale na przykład znaczy zmiana samego kodu, ale w działaniu będzie kod realizował to samo. Czyli na przykład możemy zmieniać pod kątem tego, że na przykład łatwiej będzie się czytać ten kod i będzie bardziej, bardziej zrozumiały dla programistów, ale tak naprawdę dla klientów nic to nie zmieni. Więc to jest taka druga zmiana, która tak naprawdę nie zmienia tego, w jaki sposób, jaki efekt jest działania tego kodu, tylko po prostu to, jak on wygląda i jak jest uporządkowany. I to jest tak zwany refactoring, czyli po prostu bierzemy coś i refakturujemy, czyli nie zmieniając tego, jak działa kod, zmieniamy tylko po prostu, w jaki sposób on jest napisany. I to wtedy jest taki klasyczny refactoring kodu. I to zrobiliśmy tak naprawdę w poprzedniej lekcji, że miałem jakiś kod i później zmieniłem ten kod, ale tak naprawdę koniec końców program działa identycznie i realizuje ten algorytm.